W niedzielę dziesiątego kwietnia w Muzeum Regionalnym w Brzezinach odbyły się ostatnie przed Wielkanocą urodziny warsztaty wielkanocne. Zajęcia wróciły po roku przerwy. Rodzice z dziećmi uczyli się zdobić pisanki tradycyjną metodą batikową, czyli przy użyciu gorącego wosku. Opanowanie tej techniki było trudne, ale pozwalało na tworzenie właśnie tych małych dzieł sztuki za pomocą barwników spożywczych. Zajęcia poprowadziła wieloletnia pracownik Muzeum Regionalnego pani Anna Kowalska. Koszt warsztatu wynosił dziesięć złotych. Dozwolone były wszystkie materiały. Uczestnicy warsztatów mogli przynieść jedynie wydmuszki lub jajka ugotowane na twardo. Kolejne warsztaty już za rok. W powiecie brzezińskim dwunastego i trzynastego kwietnia trwały obchody Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Jednym z punktów programu był koncert Norberta Smoły Smolińskiego. Wydarzenie odbyło się we wtorek dwunastego kwietnia w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach. Wokalista zespołu Contra Mundum wystąpił przed licznie zgromadzoną publicznością, na którą składali się głównie uczniowie brzezińskich szkół. Norbert Smoliński zaprezentował pieśni patriotyczne w nowej aranżacji, w związku z czym była to żywa lekcja historii dla zgromadzonych. Jeden z utworów pod tytułem Już dopala się ogień biwaku wspólnie z wokalistą wykonała uczennica klasy trzeciej liceum w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach Joanna Sętkowska. We wtorek dwunastego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzy odbył się kiermasz wielkanocny. I to nie byle jaki kiermasz, bo zaledwie godzinę po otwarciu nie było co zbierać. Jeszcze przed otwarciem kiermaszu zastanawiano się, ile z zajączków, kurczaków, jajeczek, królików i innych wielkanocnych robótek ręcznych zrobionych przez uczniów i rodziców znajdzie nabywców, ale w ciągu godziny przez kiermaszowe stoiska przetoczył się Armagedon i zostało zaledwie kilka sztuk. Szkole udało się zabrać tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt groszy. Szkoła po, złożyła podziękowania wszystkim zaangażowanym rodzicom, nauczycielom i uczniom. W środę trzynastego kwietnia starosta brzeziński Renata Kobiera, wicestarosta Ryszard Śliwkiewicz, przewodniczący Rady Powiatu Krzysztof Bogdański oraz członek zarządu Krzysztof Kotynia wraz z komendantem powiatowym Państwowej Straży Pożarnej, starszym brygadzistą Dariuszem Guskiem i zastępcą komendanta powiatowego policji młodszym inspektorem Wojciechem Świerczem upamiętnili Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Uczestnicy obchodów wzięli udział we mszy świętej w intencji ofiar zbrodni katyńskiej, którą odprawił proboszcz parafii świętego Franciszka z Asyżu ojciec Benedykt Kordula oraz złożyli kwiaty i zapalili znicze przy pomnikach pamięci. Natomiast dwunastego kwietnia w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach odbył się koncert patriotyczny w wykonaniu Norberta Smoły-Smolińskiego, wokalisty zespołu Contra Mundum, o którym wcześniej była już mowa w tym wydaniu Tygodnika Brzezińskiego.
Po koncercie wokalista wraz ze starostą brzezińskim zapalili znicz przy pomniku pamięci. W siedzibie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzezinach przy ulicy Walickiego pięćdziesiąt pięć odbyła się uroczysta zbiórka, podczas której ślubowanie strażaka Państwowej Straży Pożarnej złożyło dwóch nowo przyjętych stażystów. Ślubowanie, zgodnie z przyjętym ceremoniałem, przyjął komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Brzezinach, starszy brygadzista Dariusz Guzek. Złożenie ślubowania jest bardzo doniosłym momentem w życiu każdego strażaka, które włącza go do służby cieszącej się wysokim zaufaniem społecznym. Witamy w szeregach Państwowej Straży Pożarnej. Życzymy powodzenia i sukcesów. Smutna wiadomość z Muzeum Regionalnego w Brzezinach. Nie żyje doktor Sławomir Sobkiewicz, wspaniały lekarz, wielki brzezinian i filantrop. Pracownicy muzeum mieli zaszczyt współpracować z panem doktorem w ramach działalności Stowarzyszenia Ochrony Zabytków i Rozwoju Brzezin, organizacji, której był pomysłodawcą i wieloletnim prezesem, którą współtworzył i hojnie wspierał. Za nami dwudziesta kolejka Kiza Skierniewickiej Klasy Okręgowej. W Wielką Sobotę o godzinie dwunastej trzydzieści Start Brzeziny zmierzył się u siebie z Olimpią Niedźwiada. W dwudziestej drugiej minucie gola z rzutu wolnego na jeden do zera strzelił Damian Mospinek. Piłka się tak powolutku turlała, aż wpadła do bramki. Kilka minut później, po wrzutce Mateusza Lubczyńskiego, Start mógł już prowadzić dwa zero, ale Damian Mospinek fatalnie skiksował. W trzydziestej trzeciej minucie efektownym trafieniem z rzutu wolnego popisał się Dominik Jedynak, strzelając z lewej nogi. Było już zatem dwa do zera dla Startu. W siedemdziesiątej minucie wynik spotkania ustalił Mateusz Lubczyński po podaniu Damiana Mospinka. Lubczyński z prawej nogi przymierzył w lewy dolny róg. Start Brzeziny Olimpia Niedźwiada trzy do zera. Link do pełnego skrótu meczu znajduje się w opisie. Następne spotkanie Brzezinianie rozegrają na wyjeździe z Pogonią Bełchów w niedzielę dwudziestego czwartego kwietnia o jedenastej piętnaście. To już wszystko w tym wydaniu. Kolejne wydanie już za tydzień. Telewizja Brzeziny życzy widzom świątecznego klimatu na co dzień. Do usłyszenia. Za chwilę program Jana Miodka Polska z Miodkiem. Zapraszamy!
W zakolu Wisły leży piękne miasto Toruń. Każdy z nas ma przed sobą tę cudowną panoramę tego miasta, taką czerwoną, czerwoną chciałby się powiedzieć, ta czerwień dominuje tu od strony jakże szerokiej tam Wisły.
Jakże to stary gród, tam jakaś przeprawa przez Wisłę była już na pewno w dziesiątym, jedenastym wieku. W trzynastym wieku przejęty przez Krzyżaków i od tego czasu zapisy Toron, Torun, Torn z H, tak zwanym niemym w środku. I teraz kilka hipotez nazewniczych. Pierwsza, że Krzyżacy przenieśli nazwę Toron z Ziemi Świętej. To jest pierwsza hipoteza. Druga, że Toruń nawiązuje do toru, no właśnie jakiegoś przejścia, przeprawy przez Wisłę. To jest druga hipoteza nazewnicza. Etymologia raczej ludowa wiąże Toruń z mazowieckim Toronem, młodym niedźwiedziem. Ale to tylko jako ciekawostkę etymologiczną Państwu podaję, bez wiary w to, że to jest prawda. Ale wreszcie są i tacy językoznawcy, i tu znów muszę przywołać mojego profesora Stanisława Rosponda, który twierdził, że Toruń to jest pierwotny Tarnów z Tarniną związany, z Tarniem, cierniem, że to był Tarnów po odpowiednich substytucjach, przekształceniach fonetyczno-graficznych zmieniony w niemiecki Torn, dzisiejszy Torn. Oczywiście tylko dla porządku dydaktycznego powiem, że w Toruniu urodził się genialny astronom Mikołaj Kopernik. Ale skoro pojawiło się nazwisko Kopernik, to teraz ze stu, ze dwu, z dwustu, z trzystuprocentową gwarancją chcę Państwu powiedzieć, że w linii ojca Kopernik, Mikołaj Kopernik był Ślązakiem, bo linia rodowa ojca wiedzie nas do nazwy miejscowej Koperniki na Śląsku, niedaleko Nysy. Koperniki. Stamtąd się wywodził ród ojca genialnego astronoma. Dopiero jego pradziad przeniósł się do Krakowa, przyjął obywatelstwo Krakowa, a jego syn, a ojciec naszego genialnego astronoma przeniósł się, bogaty kupiec, przeniósł się do Torunia i tam się związał z panną Watzenrode i z tego związku narodził się Mikołaj. Oni wszyscy, i ojciec, i pradziad, to wszyscy byli Mikołajowie, czy Mikołaje, <laughs> mówiąc żartobliwie.
I kto to był? Kim byli owi Kopernicy? Późniejsza postać Koperniki, nazwa miejscowa niedaleko Nysy. To byli, proszę Państwa, górnicy miedziowi, obrabiacze tego metalu, handlujący tym metalem. Łacińskie cuprum, stąd symbol miedzi, C U, cuprum, po staropolsku koper, kopr, po niemiecku Kupfer, kopr. I od tego kopru miedzi pochodzą Kopernicy, późniejsza nazwa miejscowa Koperniki. Po stronie czeskiej jest wzgórze Koperniki i jest nazwa miejscowa Zlate Hory, czyli Złote Góry. Tam w tej miejscowości też obrabiano miedź, proszę Państwa. Wszystko się zgadza topograficznie, wydobywczo. To jest wszystko związane z miedzią. Chcę bardzo ten śląski rodowód naszego genialnego astronoma wyeksponować i powiedzieć, że jego nazwisko etymologicznie wiedzie do miedzi, łacińskiej formy cuprum o symbolu chemicznym C U.